Krótkie podsumowanie aktualnej sytuacji technicznej indeksów z uwzględnieniem czerwcowej serii kontraktów. Witam w piątek dwudziestego trzeciego kwietnia. Indeks WIG, skala tygodniowa. No i tutaj nadal możemy mówić o takich dwóch dość istotnych zagrożeniach, a mianowicie no, wzrost presji podażowej w rejonie ważnego historycznie potwierdzonego oporu sześćdziesiąt jeden tysięcy sześćdziesiąt jeden czterysta sześćdziesiąt pięć. Przypomnę, że ta strefa posiada w tej chwili dodatkowe wzmocnienie no, wywodzące się z tego krótkoterminowego układu X A B C D. Formacja symetryczna. No i rzeczywiście na razie popyt nie radzi sobie ewidentnie w tym rejonie. Drugie zagrożenie to objęcie bessy. Tutaj rzeczywiście też istotne będzie dzisiejsze zamknięcie, no ale na razie niezbyt wygląda to optymistycznie. No o trzeciej kwestii też można wspomnieć, czyli te negatywne dywergencje w zasadzie na wszystkich wskaźnikach, choć to traktuję jako ciekawostkę bardziej, a nie jednoznaczny sygnał odwrotu. No, za taki uznałbym przynajmniej w tym ujęciu krótkoterminowym przełamanie doskonale znanego nam już i przede wszystkim respektowanego przez rynek wsparcia pięćdziesiąt sześć siedemset dwadzieścia pięć pięćdziesiąt siedem tysięcy osiemdziesiąt. Więc tak wygląda WIG, WIG dwadzieścia podobnie. Tutaj niemożność pokonania strefy dwa tysiące dwanaście do dwa tysiące dwadzieścia siedem. No i w tej chwili wydarzenia rozgrywają się w rejonie lokalnego intradayowego wsparcia, tak zwanego węzła Di Napolego tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt trzy. No na pewno nie jest to tej rangi zakres cenowy, co wymieniony przed momentem opór FIBO dwa tysiące dwanaście do dwa tysiące dwadzieścia siedem. No niemniej jednak przełamanie testowanej, przetestowanej już dwa dni temu i na razie bronionej zapory popytowej wygenerowałoby sygnał no, albo wejścia indeksu w kolejną fazę trendu wzrostowego, albo po prostu możliwość jednak uaktywnienia się podaży w nieco bardziej takiej otwartej formie. Trzeba było wtedy zwrócić uwagę na tą zieloną median line, no i pojedyncze zniesienie sześćdziesiąt jeden i osiem, no a w dalszej kolejności, czyli pułap tysiąc dziewięćset trzydzieści trzy, a w dalszej kolejności na też historycznie potwierdzony, doskonale znany nam przedział wsparcia tysiąc osiemset siedemdziesiąt do tysiąc osiemset siedemdziesiąt dziewięć, czyli zarazem również dolne ograniczenie średnioterminowego trendu wzrostowego. No więc tutaj tym przełomem i jakby no, ewidentnym sygnałem wskazującym na, na to, że popyt zaczyna ponownie kreować wydarzenia na rynku, byłoby dopiero wybicie dwa tysiące dwanaście do dwa tysiące dwadzieścia siedem. Na razie ten scenariusz się nie realizuje. Kontrakty No, tu na pewno takim ostatnim wydarzeniem, istotnym wydarzeniem technicznym była obrona strefy tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt trzy, czyli węzła popytowego utworzonego na bazie trzydzieści osiem i dwa tej ostatniej podfali wzrostowej. W ostatnich komentarzach też wprowadziłem wątek dotyczący potencjalnego układu A B C D bądź X A B C D i zasugerowałem, że niezależnie od, od kierunku kolejnego ruchu cenowego prawdopodobnie dojdzie na wykresie do uformowania się tego typu struktury cenowej, no ponieważ podaż ma w tej chwili nieco większą przewagę, choć na razie transakcje są zawierane tu dokładnie w klastrze tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt trzy, no ale na wypadek, gdyby jednak bykom nie udało się wybronić wsparcia, można by było wtedy zwrócić uwagę na węzeł tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt trzy, no i przede wszystkim właśnie klaster popytowy tysiąc dziewięćset dwadzieścia osiem do tysiąc dziewięćset trzydzieści dwa, gdzie wypadają projekcje no, takiej wręcz książkowej, symetrycznej formacji X, A, B, C, D, czyli jeden do jednego, silne zniesienie zewnętrzne sto dwadzieścia siedem i dwa, no i przede wszystkim to bazowe zniesienie wewnętrzne sześćdziesiąt jeden i osiem i to wszystko tworzy nam no, bardzo wyrafinowany, można powiedzieć, z punktu widzenia metodologii tworzenia klastrów cenowych FIBO obszar tysiąc dziewięćset dwadzieścia osiem trzydzieści dwa. Tak jak napisałem w dzisiejszym komentarzu porannym, spośród wszystkich węzłów takich krótkoterminowych możliwych do skonstruowania w tej chwili na serii czerwcowej, bezsprzecznie strefa tysiąc dziewięćset dwadzieścia osiem trzydzieści dwa no, plasuje się, można powiedzieć, najwyżej w hierarchii ważności. Póki co strefa tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt trzy pozostaje w grze, choć popyt, no mówiąc obiektywnie, nie zachowuje się tu zbyt ofensywnie. Tak naprawdę pozytywnym sygnałem byłoby dopiero przełamanie dwa tysiące dwanaście dwa tysiące piętnaście. Na razie to jest strefa utworzona w oparciu o sześćdziesiąt jeden i osiem tej ostatniej podfali spadkowej, no ale co istotne, tutaj także wypadają projekcje niewielkiego lokalnego intradayowego układu A, B, C, D i także mamy do czynienia z symetrią. Więc bezsprzecznie, gdyby kupujący no, nagle ożywili się tutaj w rejonie testowanego teraz wsparcia i zdołali wykreować na tyle silny ruch, że doszłoby do konfrontacji w tym przedziale dwa tysiące dwanaście piętnaście i, i w konsekwencji również do wybicia oporu, moglibyśmy mówić o naprawdę relatywnie silnym, lokalnym, takim krótkoterminowym sygnale technicznym. Wydaje się, że spokojnie kontrakty mogłyby wówczas po raz kolejny przetestować bazowy opór FIBO dwa tysiące czterdzieści pięć pięćdziesiąt dwa. Też stref, strefa dobrze nam już znana, sporo o niej piszę w codziennych komentarzach porannych, gdzie posiłkuję się tym wykresem w skali dziennej. Tak to wygląda, jeśli chodzi o serię czerwcową.
Indeks DAX, no tu na pewno charakterystyczny punkt zwrotny, który wypadł dokładnie w eksponowanym przeze mnie przedziale oporu piętnaście czterysta sześćdziesiąt dziewięć, piętnaście pięćset pięćdziesiąt trzy. Ostatnio też wspominałem o pierwszym takim możliwym, sensownym do skonstruowania wsparciu piętnaście tysięcy dziewięćdziesiąt cztery. To jest pojedyncze zniesienie osiemnaście i sześć tej podfali wzrostowej zaznaczonej niebieską przerywaną linią. No, po dość silnym wzroście presji podażowej impet ruchu spadkowego wy-, tutaj wytracił, czy też ten ruch spadkowy wytracił swój impet. Natomiast no, sukcesem popytu i sygnałem rzeczywiście faworyzującym kupujących byłoby dopiero wybicie oporu, no, które ewidentnie jest na razie respektowane. Natomiast to, o czym też mówiłem w poniedziałek, no dla mnie takim transparentnym sygnałem słabości, ale oczywiście tylko w ujęciu krótkoterminowym na razie, byłoby z pewnością przełamanie tej strefy czternaście sześćset sześćdziesiąt pięć, czternaście siedemset pięćdziesiąt siedem. Tu jest książkowy przykład zastosowania techniki grupowania zniesień z bardzo ważnymi wartościami typu osiemnaście i sześć, trzydzieści osiem i dwa, dolna linia kanału gdzieś w pobliżu nam tutaj także przebiega, więc no i ten element symetrii oczywiście, czyli gdyby podaż zepchnęła indeks DAX w okolice omawianej strefy, no to długość wykreowanego ruchu spadkowego byłaby identyczna jak tego naszego punktu odniesienia, czyli ten pokazywany teraz żółty prostokąt. Jeden do jednego wypada dokładnie w tym klastrze popytowym FIBO. Więc nagromadzenie takich elementów no, powoduje to, że generalnie, mówiąc w cudzysłowie, popyt, popyt ewidentnie powinien dostrzec ten obszar, dość newralgiczny obszar cenowy. Gdyby było inaczej i podaż wykazałaby się determinacją, no to z punktu widzenia techniki mieli, mielibyśmy wtedy do czynienia rzeczywiście z sygnałem słabości korespondującym z tym układem A, B, C, D i strefą piętnaście czterysta sześćdziesiąt dziewięć, piętnaście pięćset pięćdziesiąt trzy. No i na zakończenie tradycyjnie indeks S and P. No, widać, że tutaj to zniesienie zewnętrzne sto sześćdziesiąt jeden i osiem wygenerowane na bazie lutowo-marcowej przeceny, no, w jakimś stopniu odgrywa w tej chwili nieprzypadkową rolę, czyli rolę powiedzmy takiego lokalnego wsparcia, więc po wybiciu zasada zmiany biegunów. Zobaczymy, jak się dalej sesja, te sesje za oceanem ułożą. Dzisiejsza też w kontekście zamknięcia będzie istotna. No, tu jest podobna narracja jak w przypadku indeksu DAX.
Takim bezpośrednim i konkretnym sygnałem słabości byłoby w tej chwili przełamanie strefy cztery tysiące czterdzieści dwa cztery tysiące pięćdziesiąt trzy. No tu wtedy trzeba by było o dwóch kwestiach wspomnieć. No przede wszystkim przełamanie właśnie wymienionej dość silnej zapory popytowej, no i przede wszystkim jakby niemożność jednak indeksu zrealizowania tego scenariusza bazowego, czyli przetestowania najbliższego liczącego się oporu technicznego cztery tysiące dwieście osiemdziesiąt pięć cztery tysiące trzysta sześć. To jest bardzo podobny klaster podażowy właśnie w relacji do indeksu niemieckiego DAX, bo również utworzony przede wszystkim na bazie tej średnioterminowej struktury podażowej harmonicznej A, B, C, D. Bardzo fajne grupowanie. Ściśle te projekcje do siebie tutaj przylegają. No i tak jak powiedziałem przed momentem, to jest taki bezpośredni cel w tej chwili dla popytu. Jeśli nie uda się bykom osiągnąć tego celu, a dodatkowo podaż zepchnie indeks poniżej węzła cztery tysiące czterdzieści dwa, cztery tysiące pięćdziesiąt trzy, no to będzie to argument dla podaży i argument za tą opcją kontynuacji korekty technicznej na indeksie S and P. Dziękuję bardzo.